Va a ser capaz de totora, entonces tiene cerca de dos metros espesor la isla.
Czyli jeżeli chodzi o grubość całej, jeżeli chodzi o grubość korzeni, mamy jeden metr korzeni i potem układa się warstwę około jednego metra właśnie już tych trzcin na górze, więc w sumie wyspa ma, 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 posiada warstwę swoją bazową około dwóch metrów.
No.
Karak nayratim achachilan papa ch'uklla sataw.
Uclla es el nombre de las casas antiguas. Antiguamente nuestros ancestros vivían así.
E, w czasach dawnych e, w ten sposób budowano domy, w takiej formie bardziej namiotowej, szpiczastej.
Akaraki machakuta.
Es como la casa moderna, le decimos Uta ahora.
Machakuta.
Machacuta es como casa moderna, traducido.
Machakuta to jest, e, tłumacząc na polski, dom nowoczesny, czyli to są te domy, które dzisiaj się używa i nazywają się Machakuta, w dosłownym tłumaczeniu właśnie nowy dom, nowoczesny dom.
Akaraki phasiña.
Payasiña, la cocina. Esta base piedra, ¿para qué? Para no incendiar la isla, porque la totora seca altamente inflamable.
I tutaj w ten sposób przygotowywane są posiłki, że układany oczywiście jest kamień, oczywiście dlatego, że, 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 żeby oddzielić ogień od y, palącej się części trzciny.
Karuja Naya, presidente Antonio.
To jest prezydent wyspy Antonio, czyli on. Witamy prezydenta brawami.
Brawo!
Aplauso presidente.
Aplauso, aplauso, Antonio.
Akaja warmija.
Es su esposa, Warmija.
Warmicha, czyli jego żona, żona prezydenta.
Prezydentowa.
A która, a która to pani?
Karuja utija importante, kaja ishka taxi.
<laughs>
<laughs>
Sarañataki, chuqa catorce sarañataki, escuela wawanaka sarapi, ukatxa más importante, totormanxa enamorasir sarañataki aka importante.
Y como taxi, obviamente es para que los niños se van a la escuela.
I najważniejszy, najwa-, naj-,
O el hombre puede ir a pescar, cazar, también no para enamorar, para otra isla, con la totora.
<laughs> najważniejsza rzecz w życiu e, Indian e, Uros, czyli e, e, łódka, która się, którą się używa, żeby polować, żeby oczywiście łowić ryby głównie, żeby wozić dzieci do szkoły, bo tutaj jest też wyspa taka główna, gdzie jest szkoła dla nich.
<laughs>
I także oczywiście, jak na końcu powiedzieli, wyspa służąca także zakochanym, żeby popłynąć na taką wyspę, gdzie mogą lepiej się poznać.
Akaraki más importante, jupanakataki, khankaski wach'awal sasatapia, jupanakan pasit'añapataki, chaqa castellano rutxa sutixapxa Mercedes-Benz de los Uros, sasna.
Uh-huh. Llaman Mercedes-Benz, son grandes, modernos, ahora tienen grandes. ¿Para qué? Para que sea un paseíto, ¿no?
Mercedes-Benz.
Luego con el paseíto, luego la barca Mercedes.
A także, także produkują łódki Mercedesy, tak jak to nazwał pan, Mercedes-Benz, czyli to jest łódka, która służy właśnie do przewożenia turystów na takie dodatkowe tury, które można sobie tutaj za jakieś tam grosze od nich zaraz wykupić i przejechać się taką łódką. To, co wam mówiłem wczoraj.
Yasukot ichaqa faltaskipia, islax tupiski, chaqa ancla faltaski, hani Bolivia sarañ munap, hani pasaporte utskit, chaqa islaqa ancla tatañapa.
Sí, es como una barca, ¿no? Tiene que estar anclado la isla. Si no, si no, si no está anclado, pueden llevar a Bolivia la isla.
I, i, i ważna jest taka rzecz, że każda wyspa, ponieważ jest pływająca, tak jak statek, musi być zakotwiczona do dna. Jeżeli żartują tu, że jeżeli nie zakotwiczymy, to popłyniemy do Boliwii.
Entonces ese proceso, ¿no? ¿Cómo se hace? Yo pienso que ya han entendido, ¿no?
Sí, muy bien, muy bien.
Un poquito.
Eh, quizás hablamos unas palabras sobre la comunidad, cómo, sí, cómo funciona.
Sí, sí. Ahora, sí, para terminar una isla normalmente de ocho meses a un año, ¿no?
A, żeby, żeby taką wyspę zbudować, proces cały trwa od ośmiu miesięcy do jednego roku.
Mm.
Pero luego hay que seguir trabajando y trabajando, trabajando. Hay que conservar la isla, ¿no? Como este de acá. Nueva capa de totora cada tres semanas promedio.
Za każde, każde, co, co trzy tygodnie trzeba taką wyspę jednak konserwować, dokładać trzciny, sprawdzać, wiązać.
Se pudre, se pudre rápido, agua de abajo.
E, po, ponieważ na dole jest woda, to szybko e, ro, rozkłada się ta trzcina.
Mhm.
Entonces, eh, muy trabajoso la isla.
Że jednak wyspa kosztuje bardzo dużo pracy.
Y también, ¿no? Y de alguna manera, isla como esta, hay, hay un poco inversión, ¿no? Las cuerdas del tronco se necesita mucho aquí.
Hmm.
Así en islas que están dentro de la totora, que normalmente como que no aceptan visitantes, no invierten mucho, pero acá sí, pero de algunas de las familias también no tienen algún beneficio, ¿no?
Hay, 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 hay islas que no aceptan, no se visitan.
Que no se visitan, están, más, están dentro de la totora normalmente. En la totora no hay viento, no hay oleada, entonces están más tranquilos.
Aha. E, Są wyspy, które nie, wy, nie wymagają takich inwestycji, ponieważ znajdują się w środku tej, tych, tych, tych właśnie trzcin.
Chin.
I tam nie ma po prostu tyle wiatru, nie, nie, są osłonięte przed tymi falami je, jeziora i nie ma tego szybkiego, tak szybkiego procesu destrukcji. Ale te, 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 te wyspy, które właśnie są, znajdują się tam w tu, wśród tych trzcin, są wyspy, które nie akceptują i nie przyjmują też żadnych turystów, dlatego też mniej przejmują się jakimiś tam inwestycjami. Te wyspy ich może wyglądają pro, troszkę prościej, troszkę gorzej, bo po prostu y, tutaj przybywa więcej gości i trzeba bardziej też o to dbać, a jednocześnie wyspa ta bardziej jest na, na, narażona na działanie środków naturalnych.
Acá, ¿por qué normalmente las familias, ¿no?, deciden de alguna manera salir, preparar la isla para visitantes?
No wiadomo.
Para que normalmente las familias pues tengan posibilidad de los niños que puedan estudiar, ¿no? Que tienen algo de dinero, para que van a estudiar otros colegios como la solo en Puno. Es escuela nomás, claro, viven en escuela, tienen panel solar algunos, ¿no?
Pero aquí ellos viven también en esta isla, ¿no? Mają tutaj na tej wyspie nawet są panele, panele so, solarne, żeby mieć po prostu elektryczność.
Mm.
Dlaczego tak naprawdę tworzy się takie też wyspy, i przy, to znaczy tworzy się, żeby mieszkać, ale dlaczego się przyjmuje turystów? No bo wiadomo, że chcą też z czegoś żyć. Pieniądze, które tu zarabiają, służą im do tego, żeby na przykład pos- posłać ich dzieci do, do jakichś lepszych szkół na lądzie.
¿Mm? Ese, porque la actividad tradicional aquí siempre ha sido pescar, ¿no? Es el pescado nativo del lago, caracho. Es un tamaño normal, o sea, que no es grande.
Mm.
Karacho to jest taka rybka,
Karasek może jakiś, nie?
Pescado nativo, ¿no? Es un tamaño normal.
nie wiem jak on ma po polsku, ale to jest jakaś taka nazwa tutaj lokalna występująca tutaj.
¿No? Y que eso que no, no se come mucho en la ciudad esto, ¿no?
No.
Solo para alimentación, ¿no?
To jeszcze żyje.
To, i tego się nie sprzedaje raczej na zewnątrz, tylko to jest taka rybka mała służąca do, do tutaj obe, mieszkańcom Uros.
Otro pescado nativo, mauri, pez gato. Así pequeño nomás.
Maori taki jakiś sumik.
Mhm.
Pez gato, ¿no?
Mhm.
Catfish. Es un pescado nativo. Pero
To są wszystko, to są właśnie wszystko te ryby. On pokazał te dwie ryby, które są oryginalne tu z jeziora Titicaca, które gatunki, które nie wyma.
este. Ahora, este no es nativo, introducido, la trucha.
I to jest właśnie ten pstrąg kanadyjski, który został tutaj wprowadzony, który zżera inne ryby.
Aha. Aha, Mało. Trucia.
Para pescar hay que Lago Mayor, aquí, allá. Por acá cerca no hay trucha.
Że tutaj, żeby, żeby trucze, zna, żeby właśnie tego pstrąga złowić, to trzeba wypłynąć na otwarte jezioro. Tutaj w tej zatoce nie ma pstrągów.
Hay de todo, ¿eh? Otra actividad, ¿no? Es recolección de huevos. Esto es de una gallareta, ¿no?
Jajka.
To jest też ko kolekcja jajek, pero de quién?
Recolección de huevos. Esto es de una gallareta, el mm, Andean Cut. Es como una polla del lago.
No to jest taki, to takiej kaczki takiej, takiej kaczki jeziornej.
Dzikiej.
Dziki.
Está el cazador de turistas.
A, a to jest myśliwy turystów, który poluje na turystów.
Wow! Oj, oj, oj.
Algunos tienen esa arma, ¿no? Entonces se utiliza trampas para coger a las aves, ¿no?
Zaraz będzie
Artesanal muy antiguo, hay que ponerlo aquí.
To jest bardzo stara broń, gdzie jeszcze proch się ładuje od lufy.
¿Ya?
ona te kaczki?
¿Qué?
Pero se, se caza, que se caza estas, esos patos.
Claro, a patos, aves, hay muchos,
Strzeli.
Kaczka, kaczki inne ptactwa.
¿no? Hay gaviota que está volando por allá, pues no, no está cargado eso. Ya tradicionales, ¿no? Y pues ahora, o, hoy en día, el turismo, con los trabajos que hay, ¿no? Como los hombres hacen trabajos como este, ¿no? Matrimonio le llaman esto.
Se llama matrimonio?
La pareja al medio, amigos bailando alrededor, así.
To, ta, taki, ten, różne takie produkty właśnie lokalne, to ten produkt lokalny, taka karuzela nazywa się małżeństwo. To jest tutaj w środku, w środku mąż i żona, a dookoła tańczący ich przyjaciele.
Acá sí hay matrimonio, ¿no? Todo invitado viene a la isla, se baila.
Tutaj także, tutaj także są małżeństwa na tej wyspie, tu na tych wyspach są różne fiesty, tutaj także właśnie tańczą.
Pero sí, más bien no tienen que tomar mucho porque se caen al agua.
Tylko nie mogą pić zbyt długo, bo w ciemności można wpaść na przykład do wody.
<laughs>
Mm.
El, el agua.
Mm.
Esto las mujeres hacen en su vida diaria, ¿no? Quieren
I tutaj, e, tutaj kobiety robią właśnie takie, takie tkaniny, gdzie przedstawiają codzienne życie e, e, Indian, czyli właśnie i, i polowania, i, i te domki ich typowe.
el pescador, todo. Es como un pequeño libro para mostrar, ¿no? Sí.
To jest, dla nich jest to jakby taki mały, mała książka dokumentująca, dokumentująca ich życie.
La vida. ¿Ok? ¿No? Ok.
Mm.
Entonces, eh, eh, para mostrar la raíz que flota, vamos abajo en el lago, vamos a mostrarles, ¿eh?
No, no, ja jestem zasłonięta.
Sí.
Ojej, no to się nisko,
Para que crean, ¿no?
Sí.
Vamos con...
Pero primero quizás voy a decir unas palabras sobre la comunidad, ¿no?
Ya, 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 ya.
Cómo funciona y luego vamos, ¿no?
Ya, ya, sí, claro, hay una organización, ¿sabes?
Porque sí, cómo funciona, ya, ya, ya sé, pero, pero si, si no sé, te pregunto.
O más o menos, ¿ya? Sí, ¿no? Taíros, ya.
Un, dos
Kasia.
No, sí, claro, está bien.
minutos i vamos.
Mm.
E, jeszcze ja bym chciał wam opowiedzieć parę Parę rzeczy o właśnie jak funkcjonuje tutaj cała ta społeczność i to jest bardzo też ważne, bo jest to jedna z najbardziej wolnościowych społeczności, jakie można w ogóle spotkać na ziemi. Jest to społeczność kompletnie niezależna od nawet rządu peruwiańskiego. Wiadomo, że oni należą tutaj, w te wyspy należą do rządu Peru, ale nie można zapominać, że przez ich właśnie położenie oddalone od wybrzeża, które nie miało żadnego znaczenia też także dla Hiszpanów, ich formy życia się zachowały. Oni nie, nie zostali zamienieni w niewolników za czasów kolonizacji, ani nie, też nie, przy, nie przeszkadzali, bo wi- wiadomo, też Inkowie też mieli swoich niewolników, Inkowie też podbijali ludy. Także nie mieli zbyt wielkich problemów ani z Inkami, nie mieli zbyt wielkich problemów z, z Hiszpanami, nie mieszali się między sobą. Tutaj jeżeli struktura jest bardzo demokratyczna, każda wyspa ma swojego prezydenta, tak jak tego pana, który rządzi tutaj od roku do dwóch lat i potem forma właśnie tak demokratyczna, że potem wymieniają się oni i przejmuje władzę ktoś następny. W każdej chwili, jeżeli ta osoba się nie podoba albo jakoś marnie zarządza wyspą, może być przez tych członków społeczności zdymisjonowana. Jeżeli się przez dymisję na przykład obrazi, to może po prostu opuścić wyspę i zbudować sobie swoją własną. Ale jest prezydent całych tych wysp, który i, i to cała jest ta społeczność, która po prostu ustala, gdzie można zbudować tą wyspę, bo wiadomo, że gdyby wyspa przy, powstawała przy wyspie, no tak, żeby na przykład nie budować wyspy na drodze, gdzie wypływają na przykład łódki z innej wyspy, więc pewna, pewne dogadywanie się między nimi jest potrzebne. Oni mają swoją szkołę, oczywiście jest częściowo tak, że tak jak na przykład nasz przewodnik żyje już w Puno, stara się rozwijać tam e, turystykę. Dużo ludzi też opuszcza te wyspy, albo na przykład e, opuszczają, opuszczają te wyspy, ale jednak w tej epoce jakieś turystyczne na przykład przybywają i więcej mieszkańców jest w epoce, kiedy jest na przykład więcej turystów, a potem na przykład przemieszczają się znowu do Puno, ale zawsze jest stała liczba mieszkańców tych, tych wysp, około e, dwóch tysięcy. I, on, I to jest właśnie taka dla mnie przykład takiej pięknej społeczności, która, jak mówi, w ogóle nie potrzebuje policji, nie potrzebuje sądów, bo tu między nimi po prostu nie, jeżeli rządzą się tu stare prawa, rządzą się stare prawa, to są konserwatyści, którzy, którzy pilnują swojej tradycji i tam, gdzie właśnie jest tradycja, tam, gdzie się nie miesza z innymi ludami, tam po prostu jest zawsze spokój i, i, i nie ma, nie ma i wielkich problemów ani z narkotykami, ani z pijaństwem, bo wszyscy razem się kontrolują.
Utopia.
Słucham?
Utopia.
Jak to utopia?
Prawie utopia.
No ale to funkcjonuje tu.
A ile tu mieszkańców może być?
Dwa tysiące. sześćdziesiąt pięć. So, hay dos mil habitantes en todas las islas, más o Un, mniej więcej dwa
Si contamos toda la isla, promedio, sí.
A na jednej?
tysiące. A en una isla más o menos?
Aquí, jauca familia, jauca
Acá, acá Nanaka tunka familiaptu ukat wawanakampachaxa kimsa tunk phisqanipta.
Trzy rodziny, cztery.
diez familias, treinta y cinco personas, exactamente en esto.
dziesięć... I ¿cuántas personas?
treinta y cinco.
dziesięć, dziesięć, en esta isla, treinta y cinco.
Sí, sí, sí.
Na tej wyspie jest dziesięć rodzin i trzydzieści pięć osób żyje.
No to można tak.
Es promedio, treinta y cinco, cuarenta.
Mniej więcej, bo różnie.
Hay islas con uh,
Niektóre jest trzydzieści pięć, niektóre czterdzieści.
Dziesięć domków jest.
islas que no visitan turismo, es como una familia, dos familias, pequeñas.
Sí. I te, te są wyspy, które nie, o, nie, nie przyjmują turystów, to są wyspy małe. To są wyspy, gdzie mieszka jedna, dwie rodziny. Ustedes hablan aymara, no?
Aymara.
I językiem, którym oni się posługują, to jest ten język od La Paz, tutaj w tą stronę. Wszyscy mówią tutaj nie quechua, tylko aymara. Dlatego pan mówi aymara, to on mówi po hiszpańsku, ja dopiero do was po polsku. Pero en aymara usan también unas palabras españolas, ¿no? Ahora.
Eh, a, a mixturando, sí, pero aymara, aymara, pero a ver si se puede mixturar las palabras. Pero son, son palabras que nunca existían antes.
Że czasem...
Por ejemplo, detergente.
Mm.
O sea, nunca, a ver, eso.
Na przykład ja wam, ja wam powiem, to też on mi to mówi, ale to też podam wam z przykładów innych społeczności indiańskich, której widziałem, że czasem oni mówią tak, na przykład tak jak też jest w Mongolii, że na przykład w Mongolii nie ma słowa mongolskiego na dworzec, tylko po prostu się używa słowo wokzał, bo pociągi przyjechały stamtąd z Rosji. Tak samo tu na przykład słowo detergenty, no nigdy nie istniało w języku, czyli takie wszystkie te nowoczesne słowa są z hiszpańskiego, ale często jest tak, jak na przykład słucha się przemówienia jakichś takich polityków Indian stąd, czy na przykład w Gwatemali Indian Majów, czy, czy tu w Peru, jest czasem ciekawie, bo jak oni mówią w Quechua czy w Aymara, to tak mieszają śmiesznie, że na przykład godziny mówią Godziny mówią w tym języku na przykład hiszpańskim, na przykład mówią coś tam bla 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 bla, nie się rozumie, a las ocho de la mañana, nie? Estoy, estoy hablando sobre cómo mezclan el idioma, ¿no?
Sí, sí, claro.
<laughs>